Ludwik Jerzy Kern. Sześć krzyżyków ciotki, czyli kuracja upiększająca. Była sobie ciotka idiotka, najmniejsza w całej rodzinie. Nie była z ciotki żadna bardotka. A urodę miała raczej herodka, tam na kredensie stoi jej fotka. Uszy za duże, szyja za krótka i jak rodzinna głosiła plotka, taka już była od zarodka. W ciele rodziny ciotka idiotka istniała jako rodzaj nagniotka. Według opinii wujaszka Włodka hmm, należy zamknąć ją gdzieś do ośrodka, wtedy nikt panie się z nią nie spotka, bo przecież ona a, ma jednak kotka. Siedziała w kuchni ciotka idiotka, razem z nią gary, marchew karotka, druh zlewozmywak i szczotka i ukochana szklanka bez spodka. A, nie poszalała w ciągu żywota, poker ominął ją i belotka, a nie pociągała jej także wodka. Aż raz zagrała w totolotka. Raz. I trafiła od losu psotka te sześć krzyżyków, ciotka idiotka. No, <laughs> rodzinna, gdy się zwiedziała trzotka, zdegradowano słowo idiotka, a do drogiego słowa ciotka zamiast idiotka dodano słodka. Dzisiaj w ich oczach ciotka idiotka to pełna wdzięku wiotka istotka, o włosach jak ze szczerego złotka, największa w świecie ślicznotka.